Witam wszystkich, witamy na naszym kanale aTech. Dziś porozmawiamy o tym ważnym nowym przełomie w fuzji i potencjalnym wpływie, jaki może mieć. Mimo że koszt energii słonecznej i wiatrowej spada, źródła odnawialne mogą nie wystarczyć do zaspokojenia naszego zapotrzebowania na czystą energię w przyszłości. Energia jądrowa może jednak odegrać kluczową rolę w dekarbonizacji naszego sektora energetycznego. Rzeczywiście nastąpił duży rozwój w dziedzinie fuzji jądrowej. Odkrycia tego dokonał dr Martin Greenwald, zastępca dyrektora i starszy pracownik naukowy w MIT oraz jego zespół. Zanim jednak dokładniej zbadamy ten niedawny przełom w dziedzinie fuzji jądrowej, warto zrobić jeden krok wstecz i dokonać bilansu poprzednich odkryć. Należy zaznaczyć, że energię jądrową można uzyskać w wyniku dwóch procesów: rozszczepienia i syntezy jądrowej. Reaktory rozszczepieniowe to te, które są obecnie używane na całym świecie. W reaktorze termojądrowym niestabilny atom uranu 235 zostaje trafiony neutronem i rozbity na drobne fragmenty. Te nowe cząstki uderzają w inne atomy uranu 235, tworząc efekt reakcji łańcuchowej. Rozpad izotopu uranu uwalnia energię w postaci ciepła, które następnie jest wykorzystywane do odparowania wody, a powstała para może być następnie wykorzystana do zasilania turbiny w celu wytworzenia energii elektrycznej. Jak sama nazwa wskazuje, proces fuzji jest w zasadzie przeciwieństwem rozszczepiania. Zamiast dzielić, po prostu łączymy rzeczy. Reaktor fuzji jądrowej odtwarza to, co dzieje się naturalnie w sercu Słońca. To znaczy, że izotopy wodoru rozszczepiają się i łączą w jądra helu w astronomicznych temperaturach i ciśnieniach. W tym przypadku w wyniku reakcji syntezy powstaje czterokrotnie więcej energii niż uzyskuje się w procesie rozszczepienia. W przypadku reaktora jądrowego wprowadzają one izotopy wodoru takie jak deuter i tryt do syntezy. Deuter jest stabilnym pierwiastkiem, a radioaktywność trytu nie trwa zbyt długo. Bezpieczniejsze i bardziej przyjazne dla środowiska źródła paliwa termojądrowego są bardziej obfite i tańsze niż paliwa rozszczepialne. Dzieje się tak dlatego, że deuter można pozyskać z wody morskiej, natomiast tryt jest pozyskiwany podczas samej reakcji syntezy jądrowej. Jest to idealne źródło energii w kategoriach bezwzględnych, ponieważ paliwo jest praktycznie nieograniczone. Gdyby połączyć je w elektrowni, wyprodukowałoby energię elektryczną wystarczającą dla przeciętnego Amerykanina na rok. Potencjalne przewagi fuzji nad rozszczepieniem to nie tylko większa produkcja energii i większa gęstość energii, ale także lepsze zarządzanie odpadami jądrowymi. Obecnie jeśli odpady jądrowe z rozszczepienia nie są odpowiednio traktowane, mogą skazić planetę na dziesiątki lat. Na dodatek reakcja łańcuchowa rozszczepienia może wymknąć się spod kontroli, powodując stopienie się jądra lub wybuch, jak to miało miejsce w Fukushimie w 2011 roku. Tego typu zdarzenie nie miałoby miejsca w tokamaku, który opiera się na fuzji magnetycznej. Tokamak to komora w kształcie pączka, w której podgrzewa się izotopy wodoru do temperatury 150 milionów stopni. Ich atomy zostają pozbawione elektronów i zamienione w jony. W wyniku tego powstaje przegrzany zjonizowany gaz, który jest plazmą.
W tych warunkach naładowane cząstki zderzają się i łączą ze sobą, tak jak dzieje się to w przypadku Słońca. Kolejnym zabezpieczeniem dla fuzji jest możliwość zatrzymania reakcji poprzez odcięcie dopływu paliwa w rozszczepieniu jądrowym. Byłaby to doskonała alternatywa dla rozszczepienia, które do działania potrzebuje dużej ilości wody, ale szacuje się, że działający reaktor termojądrowy nie będzie dostępny przez kolejne 30 lat. Rzeczywiście nikt jeszcze nie wyprodukował w pełni funkcjonalnego reaktora termojądrowego, ale do wytworzenia rozgrzanej plazmy potrzeba szalonej ilości energii. Jeśli chodzi o wydajność, to w chwili obecnej moc włożona w reakcję termojądrową jest zawsze większa niż odzyskana moc cieplna, czyli tzw. współczynnik przyrostu energii termojądrowej lub wartość Q. Aby to osiągnąć, wartość Q musi być większa od 1, czyli punktu równowagi mocy cieplnej w reaktorze, ale najbliższa obecnie jest tylko 0,7. Bardzo ważne jest, aby zauważyć, że Q nie bierze pod uwagę mocy i energii elektrycznej potrzebnej do uruchomienia elektrowni i tego, ile energii elektrycznej może ona rzeczywiście wyprodukować z tej reakcji. Q dotyczy tylko mocy cieplnej przychodzącej w stosunku do mocy cieplnej wychodzącej. Aby uzyskać pełny obraz, trzeba uwzględnić wszystkie te dodatkowe koszty i zamienić ciepło na energię elektryczną, czyli wyprodukować więcej energii elektrycznej niż potrzeba do zasilenia układu. We Francji budowa tokamaka rozpoczęła się dopiero w 2007 roku. Po ukończeniu będzie to największy obiekt termojądrowy na świecie. Jego budowa trwa długo, kosztuje dziesiątki miliardów dolarów i jest zaprojektowany jako obiekt testowy, a nie reaktor operacyjny. To, nad czym pracował dr Greenwald, to jedno z największych wyzwań reaktorów termojądrowych. Niewiarygodne pole magnetyczne, które muszą wytworzyć, aby zatrzymać plazmę masywnych magnesów. Jego kształt pączka tworzy intensywne pole magnetyczne. Ta niewidzialna bańka zatrzymuje niezwykle gorącą, elektrycznie naładowaną zawiesinę w powietrzu w pobliżu środka reaktora. W 2021 roku MIT i startup Commonwealth Fusion Systems zaprojektowały jeden z najpotężniejszych magnesów, jakie kiedykolwiek powstały na Ziemi. Eksperyment wygenerował niesamowite pole magnetyczne przy użyciu wysokotemperaturowego nadprzewodnika. Wykorzystywanie nadprzewodnika zostało wcześniej zasugerowane przez MIT w 2015 roku za pośrednictwem taśmy. Materiał ten zachowuje nadprzewodnictwo w wysokiej temperaturze, co generuje silniejsze pole magnetyczne. Jest to w rzeczywistości rodzaj ceramiki składającej się z metali ziem rzadkich, tlenku baru i miedzi. Jest to materiał dość kruchy i konieczne jest osadzenie go w postaci cienkich filmów na stałej strukturze. Niemniej jednak odkrycie jest to bardzo ważne w naszym przypadku, ponieważ umożliwia realizację reaktora termojądrowego. Został on odkryty przez naukowców IBM w Zurychu w latach 80. Opracowanie nowych materiałów i technik, które można zastosować do fuzji, zajęło dziesiątki lat. Jedną z zalet zastosowania tego materiału, oprócz tego, że magnes jest mocniejszy, jest większa energooszczędność. Należy też zauważyć, że dzięki specyfice tego nadprzewodnika możliwe jest zmniejszenie wielkości obudowy o 2%, co pozwoliłoby zaoszczędzić pieniądze i przyspieszyć budowę.
Kolejnym krokiem, jaki MIT i CFS podjęły w swoim ostatnim teście, było zmontowanie magnesu o potrzebnych rozmiarach. To udowodniło wykonalność koncepcji i to, że teoria jest realna. Dzięki temu projekt może przejść do ostatniego etapu budowy dyrektora operacyjnego. MIT i CFS dążą obecnie do tego, aby pierwsza demonstracja urządzenia do fuzji z produkcją energii odbyła się do 2025 roku. Aby opracować ten prototyp, sprzedawcy startup CFS zebrał ponad 1,8 miliarda dolarów. Da im to czas na zajęcie się kwestią zarządzania wysokimi temperaturami mimo większego obciążenia termicznego. Trzeba pamiętać, że w przypadku badań nad fuzją jądrową testy reaktorów termojądrowych trwają jednorazowo tylko kilka sekund, co niekoniecznie jest dobrym pomysłem. Nie jest to więc problem związany z reaktorami termojądrowymi, ale raczej ze sposobem, w jaki buduje się te urządzenia testowe. Aby obniżyć koszty przy jednoczesnym sprawdzeniu kluczowych koncepcji. Eksperymenty te często mają bardzo, bardzo krótkie długości impulsów. Z jednej strony, ze względu na fizykę eksperymentu, który jest wymagany, ale także ze względów ekonomicznych. Zaoferowanie tej alternatywy w energetyce jądrowej mogłoby zmniejszyć zarówno koszty operacyjne, jak i ilość odpadów jądrowych. Choć wciąż istnieje wiele przeszkód do pokonania, ten niedawny przełom dowodzi, że uzyskanie nieograniczonej mocy z fuzji jądrowej może być realnym i osiągalnym celem w nadchodzących latach. Daj znać w komentarzu, co Ty sądzisz o całym tym pomyśle i czy ten filmik pomógł Ci poszerzyć Twoją wiedzę na temat fuzji reaktorów jądrowych. I to na tyle. Doszliśmy do końca naszego tematu na dziś. Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj nam kciuka w górę. Jeśli nie chcesz przegapić naszego kolejnego tematu, nie wahaj się zasubskrybować naszego kanału i nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby być powiadomionym o pojawieniu się kolejnych filmów. Do zobaczenia wkrótce na kanale aTech.